Witajcie, foldermaniacy. Dzisiaj trochę bardziej nietypowo. No może nie dla starych wyjadaczy, ale dla laików na pewno. Marka S O G. Marka amerykańska, której korzenie sięgają gdzieś tam wojny wietnamskiej. Bardzo lubią się powoływać na tą historię, gdzie służby o podobnej nazwie używały noża do zadań specjalnych. Oczywiście współczesne noże już niewiele mają wspólnego z tamtymi, no ale marka istnieje, produkuje noże. Mamy tutaj nóż S O G Terminus X R w stali D dwa, bo można ten nóż kupić też w innych wersjach i rękojeści, i stali. Na początek może trochę numerków. Nóż ma sto osiemdziesiąt pięć milimetrów, nie, przepraszam, sto osiemdziesiąt trzy milimetry długości. Głownia to siedemdziesiąt pięć milimetrów. Jego waga, no, w zależności od tego, z jaką wersją mamy do czynienia, około dziewięćdziesięciu tam gramów. Nóż może mieć, tak jak ten tutaj, różne rodzaje okładek, G dziesięć bądź włókno węglowe. Stal to D dwa, jako bazowa. Później można mieć nóż ze stalą C T S B D Z jeden, a topowa wersja posiada stal S trzydzieści pięć V N. My mamy tutaj nożyk stal, ze stalą D dwa. Całkiem przyjemna stal, średnio półkowa powiedzmy. Dość długo trzyma ostrość, dość łatwo się ostrzy, w związku z czym jest całkiem przyjemna. Porównamy go sobie może z nożami, no jeden powiedzmy tańszy, czyli Ka-Bar Dozier Folding Hunter. No właściwie bardzo, bardzo zbliżone e, rozmiarem noże, mimo że różnica między nimi jest i cenowa, i jakościowa oczywiście też, no oczywiście też konstrukcyjna. A, a, i nóż trochę droższy, trochę większy, powiedzmy z kategorii tych noży pełnowymiarowych.
Benchmade pięćset sześćdziesiąt Freak. Tak to się prezentuje, wiadomo. Ten nożyk to już jest nóż dwadzieścia centymetrów plus, w związku z czym już jest tym nożem pełnowymiarowym. Konstrukcja. No, nóż o tyle ciekawy, że posiada właściwie, wyczerpuje właściwie formę otwierania. Może nie do końca, ale mało jest innych bardziej popularnych. A mianowicie tak, mamy do, tutaj flipper, mamy tutaj tego Benchmade'owego Axis Locka, który w Sogu nazywa się X R, ale to właściwie dokładnie ta sama blokada, po prostu Benchmade nie ma już patentu na swoją blokadę, w związku z czym inni mogą z niej korzystać. No i mamy kołki. Więc nóż można otworzyć i fliperem, oj, nie zawsze się uda, i fliperem, i samą blokadą, wystarczy ją odblokować, a także kołkiem. Nóż pracuje na łożyskach stalowych, okładziny G dziesięć, kolor taki brudny, czerwony, tak, karmazynowy, z czego też grupa lubi się pośmiać. Nóż nasza. No tak się on zresztą nazywa, Crimson, czyli karmazyn. Stalowe linersy, fajny klips z logiem Soga. O dziwo wcale nie przeszkadza. Miałem pewne obawy, że ten klips przez te wycięcia, nacięcia będzie przeszkadzał jakoś, będzie szarpał spodnie. Nic takiego się nie dzieje. W jeansach siedzi ładnie. Poza tym klips jest no mega deep carry, tak? On jest... Właściwie nóż wchodzi głębiej e, niż jakikolwiek inny z uwagi na to, że klips jest wyżej niż końcówka noża. W związku z czym on e, praktycznie znika całkowicie. E, nie widać go poza klipsem w kieszeni. Konstrukcja dość solidna. Oczywiście Axis Lock ma swoje wady, bo tak jak w Benchmade, tak i tutaj oparta jest na sprężynach typu Omega, które po pewnym czasie po prostu pękają, trzeba sobie je wymienić. No, ten nóż ma dokładnie takie same rozwiązania jak Benchmade, w związku z czym e, też można się spodziewać, że po pewnym czasie klikania zabawy tym nożem któraś ze sprężyn po prostu pęknie. Na szczęście wyglądają na takie same jak w Benchmade, w związku z czym chyba można je zamiennie używać. Mamy tu backspacer z jakiegoś tworzywa sztucznego. Niestety nie jestem w stanie stwierdzić z czego. Mam wrażenie, że to G dziesięć jest, ale nie mam pewności.
Sama konstrukcja linersów jest mocno odchudzona. Są to takie nacięcia i w jednym, i w drugim, jak widzicie. W związku z tym no ten nóż nie, nie waży jakoś przesadnie dużo mimo swojej konstrukcji. Kształt głowni, jak widać, taki dość ciekawy. Szlif mamy tutaj płaski, niepełny. A że to jest D dwa, więc no naprawdę żyletka. Nożyk w polskiej dystrybucji kosztuje około dwieście osiemdziesiąt do trzystu złotych. Czy warto? No, nie wiem, mnie się podoba. Jest trochę inny. Ma charakterystyczny klik. Fajnie się nim klika. Fajnie się nim pracuje. Naprawdę przyjemnie sprawdza się w tych wszelkich zadaniach edecowych, typowych, takich codziennych. Także myślę, że no dość ciekawa alternatywa dla tych bardziej popularnych i znanych marek nożowych. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Trzymajcie się.